Pan Kazimierz przejechał trasę o długości 90 km w czasie 1,5 godziny. W drodze powrotnej tę samą trasę pokonał w czasie o 15 minut krótszym i my musimy ustalić, o ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej. Żeby to zrobić, to będziemy musieli policzyć dwie prędkości, w jedną i w drugą stronę. Przypomnijmy sobie najpierw wzór na prędkość. V to się równa, prędkość jest w jakich jednostkach? W kilometrach na godzinę. To jest jednostka. W związku z tym wzór będzie kilometry to droga S przez godziny to jest czas T. No to liczymy. Prędkość pierwsza V1 to się równa. Trasa miała 90 km, czyli 90 podzielić na czas, na 1,5 godziny. Wykonujemy takie dzielenie. Ja nie lubię ułamków dziesiętnych, chociaż akurat to jest stosunkowo łatwy rachunek, więc pewnie bym zrobił tak, że 90 zamieniłbym, 1,5 zamieniłbym na 3 drugie i to dzielenie zamieniam na mnożenie, czyli 90 razy odwrotność tego ułamka, czyli 2 trzecie, trójka z 90 się skraca, 31, 30 razy 2 to 60. Czyli prędkość w jedną stronę to 60 km na godzinę. No i teraz musimy policzyć prędkość w drugą stronę. V2 to się równa ta sama trasa 90 podzielić, ale czas jest inny. Mamy powiedziane, że w drodze powrotnej przejechał tę samą trasę w czasie o 15 minut krótszym, czyli zamiast 1,5 godziny to jest godzina i 15 minut. Czyli zapisałbym 1 i 1/4 godziny, może też w ułamku dziesiętnym, skoro tu było to tak samo. Ale znowu, nie lubię ułamków dziesiętnych, to zamieniam 1 i 1/4 na ułamek zwykły, 5 czwartych. No i teraz dzielenie na mnożenie, 90 razy odwrotność tego ułamka, 4 piąte, to się równa, piątkę z 90 można skrócić, tu wychodzi 1, a tutaj 18. 18 razy 4 to 40 plus 32 to 72 km na godzinę. No i gdy mamy już dwie prędkości w tamtą stronę i w drodze powrotnej, no to nas proszą o to, abyśmy policzyli różnicę, tak, o ile kilometrów na godzinę była większa jego średnia prędkość jazdy w drodze powrotnej. No to rachunek łatwy, 12 km na godzinę była większa prędkość, zapiszmy go. V2 minus V1 to się równa 72 minus 60 to się równa 12 km na godzinę. No i to jest odpowiedź do tego zadania.